Dobry, witam ponownie w Wargame Red Dragon. Dzisiaj bardzo krótkie wideo o hotkeys. To są skróty klawiszowe, które mogą Ci pomóc w tej grze. A więc W A S D, ruszanie kamerą, jest standardowe. Deployment menu jest zupełnie niepotrzebny. Info, Unit Information to jest informacja o danym oddziale, o danym systemie bojowym. Twoja myszka, jeżeli się zatrzymuje na oddziale bojowym, twoim czy przeciwnika, jeżeli zapomniałeś, który jest twój oddział bojowy, co on robi, dopiero zacząłeś tę grę, o rany, co to jest, klikasz na ten oddział, naciskasz I na informacja i ci się wyświetla cała informacja, jakie ma, jakie ma broń, jaka szybkość, ile żołnierzy, ile paliwa i tak dalej, i tak dalej. Co jest interesujące, zobaczysz wykryty nieprzyjacielski system bojowy, nieprzyjacielską grupę żołnierzy. Ruszasz myszkę na nich, zatrzymujesz na nich myszkę szybko, naciskasz I. Wyskakuje ci informacja, wszystkie dane dotyczące tej grupy nieprzyjacielskich żołnierzy czy danego nieprzyjacielskiego systemu bojowego. H. Wyłączenie broni. Dlaczego chcemy wszystkie broń wyłączyć? Ano dlatego na przykład, że są dwie sytuacje główne. Pierwsza sytuacja, masz komandosów z tyłu. Nie chcesz, żeby oni w ogóle strzelali. Oni są stealth, mają wspaniałe, ukrycie mają wspaniałe. Chcesz, żeby wyłączysz im wszystką broń, żeby w ogóle się nie strzelali. Oni są bardzo trudni do zauważenia, jeżeli się przemieszczają w lesie. Jeżeli mają exceptional stealth, albo nawet very good stealth, ich jest nawet ciężko zobaczyć, jak się przemieszczają w otwartym polu. Więc jak oni wylądują gdzieś helikopterem tam z tyłu, głębokie tyły przeciwnika, i tam sobie spacerują po lasku i obserwują wszystko, co na przykład nadjeżdża na, na home spawn, czyli w bazie domowej przeciwnika. Lepiej, żeby oni nie ostrzelali takiego czołgu, co wjeżdża. Lepiej, żeby tych dwóch czy dziesięciu komandosów tam sobie po prostu siedziało, nic nie strzelało, tylko obserwowali, co się dzieje i dawali ci informacje. W ostateczności możesz użyć swojej artylerii czy samolotów bojowych do zlikwidowania tych wykrytych nieprzyjacielskich celów. Stop, czyli E, wszyscy wiemy, o co chodzi, szybki stop czołgiem. Split, nie używam tego, raczej używam to przez menu na prawo na dole. Chodzi o to, że można zrobić, jak ma się dwójkę, dwie grupy żołnierzy, czy trzy razem, trzydzieści żołnierzy jest. Radzę nie robić większej grupy niż trzydzieści żołnierzy. czterdziestu nie strzela razem z jednego budynku. Także jak są cztery składy, oni nie strzelają już więcej. Raczej zrobić tylko trzy grupy żołnierzy maksymalnie. Jeżeli chcemy split, to albo naciśniemy C, albo po prostu sprawę menu naciśniemy i Rozdzielimy tych żołnierzy na, na, na trzy grupy albo dwie, w zależności czy mamy dwie grupy, czy trzy grupy razem wzięte. Tak samo z czołgami. Spread to jest X. Jak widzimy bombowca, naciskamy X i oni uciekają w, w różne strony. Nie radzimy tego w ogóle używać. Lepiej micro, jak widzimy, gdzie bomba spada, czy atakuje, atakuje nas nieprzyjaciel. Zamiast nacisnąć X, my sami klikamy na ten oddział i sami mówimy, gdzie on ma uciekać, gdzie on ma się ruszyć. Fire at position. Klawisz T jest bardzo ważny. Jak bombardujemy na przykład artylerią, czy moździerzami stawiamy zaporę dymną, czy moździerzami atakujemy budynki. My wiemy, że tam jest nieprzyjaciel, albo jesteśmy osiemdziesiąt procent pewni, że tam coś jest. Używamy na przykład bombowca, żeby zbombardować napalmem czy bombami dany cel, czy las, czy budynki, czy, czy cokolwiek. I mamy oczy na ten oddział na przykład. Jeżeli klikniemy na nasz artylerię, czy na jakikolwiek oddział strzelający, artyleria, moździerze, czy samolot lecący, i klikniemy, żeby wcelowali myszką na ten oddział, co widzimy nieprzyjaciela, jest wszystko bardzo dobrze. Dopóki mamy oczy na ten oddział nieprzyjaciela. Jeżeli oni się wycofają do lasku, czy stracimy wzrok, nasze oczy już nie, nie widzą, nasi żołnierze przestają widzieć tamtych żołnierzy, oni się gdzieś ukryli, coś się stało, po prostu zniknęli z oczu. Samolot, moździerze, artyleria przestają atakować go. Nie, nie widzą go, więc przestają go atakować. Żeby tak nie było, wszystkie misje bombowe samolotów, czy misje artylerii, czy moździerzy, nigdy nie atakujemy poszczególnego oddziału. Zawsze używamy klawisza T na target yy, i atakujemy artylerią, moździerzami i samolotami bombowymi tylko używając klawisza T. Nigdy na poszczególny oddział. Jeżeli oni stracą, stracimy ich z oczu, to, to po prostu samolot, nie, one, nasze bojowe systemy nie wykonają działania takiego, co chcemy. Jest bardzo ważna sprawa. Move fast, ruszamy szybko, to jest F. Yy, bodajże zmieniłem to, yy, tu można sobie zmienić, jakie klawisze chcemy. U mnie to jest F, wy sobie możecie zmienić, jak chcecie. Yy, Po prostu jeżeli ruszamy szybko oddziałami, to one poruszają się, jeżeli to są yy, wozy bojowe czy czołgi, jak wiemy, takie wozy bojowe czy czołgi szybciej jadą ulicami niż po terenie, co jest logiczne, prawda? Więc jeżeli chcemy, żeby dojechali szybko i nie zatrzymywali się, żeby strzelali do przeciwnika, tylko jak najszybciej jechali, naciskamy F i naciskamy ten dom czy do, do, cel, do którego chcemy, żeby oni dojechali.
I wtedy oni używają jak najkrótszej, jak najszybszej drogi tak naprawdę. Nie, nie zawsze jak najkrótszej, jeżeli drogą jest dalej, a szybciej, pamiętajmy, drogą szybciej się jedzie dwa czy trzy razy więcej, szybciej. Więc te oddziały będą ruszały się drogami. To jest dobre na początku, że chcemy jak najszybciej dostać się do, zająć jak najwięcej rejonów, jak najwięcej terenów na, na początkowy rzut naszej piechoty i szybkich oddziałów. To jest gorzej, jak nie wiemy, gdzie są nieprzyjaciele i wtedy z rozpaczą śledzimy naszych żołnierzy, jak nasze transportery słabo opancerzone, zamiast jechać tak, jakbyśmy chcieli za linią frontu, oni omijają nasze oddziały i jakimiś tam drogami szybciej dojeżdżają do celu, ale są bliżej nieprzyjaciela i zostają wykańczani. Także to trzeba nauczyć się używać i trzeba pomyśleć, jak to używać. Ja lubię to używać, że dojeżdżam do pewnego punktu szybko, a później ruszam się terenowo, czy jak chcę, taką drogą, żeby ominąć nieprzyjaciela. Atak jest Q, ja raczej używam myszki do tego, nie używam tego. Unload, czyli wy, wyładować żołnierzy skądś, to jest U. Jak na przykład zobaczymy, że mamy grupkę transporterów y, piechoty, a w nich są składy piechoty i widzimy, że ojej, zaczynają do nas strzelać rakiety przeciwnika. Jedna rakieta trafi w taki transporter, może wykończyć i transporter, i całą piechotę. No to w tym momencie y, te zagrożone transportery selekcjonujemy myszką i naciskamy U, żeby ta piechota y, wyszła. Switch altitude to też bardzo ważne. W moim poprzednim replayu, pierwsza potyczka z, z komputerem, moje y, helikoptery mają to do siebie, że one są, lubią się chować. One jak dolecą do celu, zaczynają nie być na wysokości, tylko jak najbliżej ziemi. Co może być problemem, ponieważ jeżeli chcemy, żeby taki helikopter się schował, to jest bardzo dobrze. Ale jeżeli chcemy, żeby taki helikopter, na przykład rekonesans, nasze oczy helikopter, żeby widział jak najwięcej pola, no to im wyżej, tym lepiej. Są dwie wysokości helikopterów i ten klawisz Switch Altitude Z się używa tylko na te helikoptery. Dwie wysokości, blisko ziemi i wysoko. Jeżeli chcemy rekonesans robić helikopterem, musimy sprawdzić, czy ten helikopter się nie chowa. Piloci też raczej boją się o swoje życie w tej grze. My dajemy rozkaz Z, żeby taki helikopter rekonesans poszedł do góry. Wtedy on zdecydowanie więcej będzie widział. Można zbliżyć się do mapki, używając środkowego kółka w myszce, zoom zrobić i zobaczyć ten helikopter, jaką ma wysokość. To warto sprawdzić od czasu do czasu te helikoptery, bo one, piloci lubią się chować. Regroup, jak mamy oddzielne oddziały takiego samego typu, yy, selekcjonujemy wszystkie, na przykład T siedemdziesiąt, mamy trzy T siedemdziesiąt dwa czołgi oddzielne, selekcjonujemy wszystkie, naciskamy R, one się zbliżają do siebie i robi się jedna grupa bojowa. Land, czyli lądujemy, to jest tylko do helikopterów.
Po co lądujemy helikopterem? Jest tylko tak naprawdę jedna rzecz. Jeżeli chcemy się bardzo schować za laskiem, czy gdzieś widzimy samolot przeciwnika bojowy atakujący nas, czy nasz helikopter obrywa, obrywa, my lądujemy. Smoke out position. B. Ja używam do tego menu. Wy jak chcecie, możecie używać hotkey. Bardzo ważny jest reverse. Klawisz G. Reverse znaczy tyłem. Teraz, jak pamiętacie, czołgi i większość transporterów bojowych, ale głównie chodzi o czołgi, wasze bardzo drogie czołgi, mają bardzo dobry pancerz z przodu. Z boku mają słaby pancerz, a z tyłu mają bardzo słaby pancerz. Więc jak nacisniemy taki czołg, żeby poruszał yy, i, i klikniemy gdzieś, żeby on się ruszał, on się odwróci do tego punktu i zacznie jechać przodem, jak najszybciej. Logicznie. Ale co jest, jak do nas strzela nieprzyjaciel, a my się stamtąd chcemy wycofać? No najlepiej się wycofać, żeby przód czołgu z najlepszym pancerzem był skierowany na nieprzeciwnika. I, i on się wtedy wycofuje, używając reverse gear, czyli tyłem. To jest G. Naciskamy czołg, klikamy na czołg, naciskamy G i naciskamy, gdzie chcemy, żeby on się, żeby ten czołg się wycofał i wtedy on się wycofuje przodem do przeciwnika. To jest bardzo, bardzo ważne. Co tu jest jeszcze ważnego? Evacuate to jest V. To jest po to, że jak są, jak są helikoptery, które mają piechotę w nich, różne oddziały komandosów i tak dalej, one nie lądują. Jak dojdą do jakiegoś celu i naciśniecie V, te helikoptery zbliżają się blisko ziemi i wtedy ci żołnierze szybko wyskakują z tego. To jest właśnie evacuate. Tak samo evacuate działa na transportery bojowe y, piechoty. Y, tak samo na U. To też powinno działać na to. To można sprawdzić tak naprawdę. Y, to by było na tyle na hotkey. Y, najważniejszy hotkey dla mnie, co ja bardzo używam, to jest jednak G. G, czyli wycofujemy się, jak nieprzyjaciel do nas strzela, wycofujemy nasz czołg, co kosztuje sto sześćdziesiąt punktów. To jest najważniejsze. A drugie ważne jest F, żeby szybko się ruszyć. I to jest hotkey. Można to sobie zmienić według upodobania. Ja używam takich, więc, yy, więc wy możecie zmienić jak chcecie, ale to jest bardzo ważna sprawa. Yy, to trzeba się nauczyć yy, używać nich, żeby dobrze wgrać w tę grę.